Gdzie byłeś, szmato, jak tonąłem na mieliźnie? No gdzie? Teraz na moich zasadach, albo cię nie widzę. W tym miejscu.
I miałem wypuszczać płytę teraz w czerwcu, ale myślę, czy nie przepracować jeszcze ciężko całe, całego sierpnia i na wrzesień taką prawdziwą bombę puścić.
Z kim ty podjeżdżasz, typie? Wiesz, z kim ty podjeżdżasz? Kurwa, dwa i półka typa, kurwa typa cię widzi.
Piszcie mi, że walę <clears throat> w chuja z płytą.
Możecie się spodziewać, wszystko leży, czeka tak naprawdę, ponieważ ja w zeszłym roku w grudniu dostałem już ofertę walki i ja wszystkie swoje premiery ustalałem właśnie w okolicach promocji walki, federa- konferencji i wszystkiego. I
Gotowa. I nie piszcie do mnie tekstów typu walisz w chuja, czy coś obiecałeś z wagą, bo to jest moje życie, rozumiecie to? Ja sobie wydam płytę, kiedy ją skończę i schudnę wtedy, kiedy będę gotowy. Teraz to już mam chyba na sześć płyt, bo ja z dnia na dzień.
Kurwa, typie. Ale bym komuś wykurwił.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka, biegnie do niej Maciejowa, drogą jedzie dyskoteka. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy, niebieska czapeczka, przy boku pałeczka. Życie takie znak przypadki, jadą sobie za rogatki, staną sobie gdzieś w szuwarach, płocie dziura, jakaś para, licznik już notuje, wszystko rejestruje, szybkie przekroczenia, czeka na jelenia.